Regularny odcinek w przyszły weekend. Dziś specjalne memento do rządzących. Od 10 lat przegrywamy wszystkie wybory po kolei. Z jednego ciągle tego samego powodu. Braku komunikacji z narodem. Komunikacji, czyli porozumiewania się zrozumiałym językiem. Z tego także powodu nie potrafiliśmy wygrać nawet dwóch ostatnich, najważniejszych dla Polski wyborów. Tych z października 2023 i ostatnich, prezydenckich. Mimo iż po 8 latach demolowania kraju przez bandytów na kaczych łapach PiS powinien nie wygrywać, lecz drżeć o przekroczenie wyborczego progu, a wystawiony przez nich na prezydenta kanciarz nie wejść nawet do drugiej tury. Gdyby obóz Donalda Tuska zamiast cichego popiskiwania w dżentelmeńskiej retoryce obudził naród językiem, którym sam był przez PiS opluwany, gdyby kampanię Trzaskowskiego prowadził wyborczy sztab, a nie towarzycho wzajemnej adoracji, nie mówiąc już o samym kandydacie, wyniki wyborów byłyby zgoła inne. Taki Przemek Saleta ośmieszyłby mitomana z Gdańska już w trakcie kampanii, a druga tura zakończyłaby się nie zwycięstwem Zgrywusa, a jego blamażem. On zresztą nie wygrał, bo wybory były przez PiS i ich kolaborantów sfałszowane. Powinny być unieważnione i powtórzone pod międzynarodowym nadzorem. Samo tylko nielegalne użycie aplikacji Mateckiego skutkować powinno natychmiastowym unieważnieniem wyborów. A propos Mateckiego, dlaczego ten bezczelny bydlak nie siedzi? Mało prokuraturze dowodów? Za mało okradł jeszcze Polskę? Ukarani dolegliwie karnie i finansowo muszą być też wszyscy oszuści zasiadający w komisjach. Miejmy nadzieję, że nowy minister sprawiedliwości, czyszcząc cuchnące PiSie bagno, nie zapomni i o nich. Dziś apelujemy do rządzących oraz wszystkich, którym drogi jest los Polski, aby jak najszybciej wziąć się za zdemaskowanie przed całym narodem, w tym suwerenem, największych łajdactw, którymi banda Kaczyńskiego podpaliła Polskę i wygrywała wybory. Bez tego nigdy nie będziemy normalnym, demokratycznym krajem. Od 7 lat staramy się otwierać Polakom oczy. Wielokrotnie apelowaliśmy również do PO. Powtarzamy dziś jeszcze raz. Bez właściwej, czyli przemawiającej do sumienia i emocji, zrozumiałej dla wyborców PiS komunikacji z narodem, nie wyczyścimy Polski z pisowskiej gangreny. A przecież to takie proste. Wystarczy użyć tylko odpowiedniej retoryki i odpowiednio emocjonalnie to podać. Powołano wprawdzie rzecznika rządu, Niewiele to jednak chyba zmieni, bo choć chłopak ma dobre zamiary i próbuje pójść w dobrym kierunku, jest jednak zbyt kulturalny i wygładzony, podobnie jak jego przekaz. Jeśli koalicja nie chce przegrać walki o normalną, myślącą Polskę, musi poza rzecznikiem mieć paru tak zwanych trybunów ludowych, ale takich trybunów, że po ich występach, a czasem jeszcze w trakcie, pisie kanalie wiać będą przed gniewem ulicy. Demaskowanie ich zacząć należy od głowy, od samej góry, od dwóch arcykanali, które podpaliły Polskę, Kaczyńskiego i Macierewicza, zbrodniarzy, którzy perfidnie, cynicznie i z pełną premedytacją dokonali najbardziej plugawych zbrodni na Polsce. Zacząć trzeba od oszustwa smoleńskiego, praprzyczyny sytuacji, którą mamy obecnie. Kolejna miesięcznica, symbol podziału narodu, a jednocześnie symbol największej hańby Warszawy w dziejach tego miasta, już za tydzień. Po raz kolejny obie kanalie będą próbować tam szczuć Polaka na Polaka, podpalać i anarchizować kraj. Zdesperowani tym, co się tam odbywa, tą haniebną kompromitacją i kapitulacją warszawiaków, tym razem podajemy gotowe teksty. Czy znajdzie się wreszcie choć jeden patriota, który przywiezie koncertowe nagłośnienie i puści Polakom słowa prawdy? Ale puści tak, że polecą papcie, że usłyszy w mediach je cały naród. A obaj zbrodniarze wiać będą w panice z placu już po paru minutach od przybycia. Poniżej gotowy materiał. Wystarczy puścić to przez głośniki.